Szanowni Państwo, zagrożenia inicjowane zdarzeniami terrorystycznymi oraz czynami kryminalnymi <clears throat> skierowanymi przeciwko życiu, zdrowiu oraz mieniu każdego z nas stanowią ciągle żywy dyskurs polityczny i naukowy, ukierunkowany oczywiście na eliminowanie i zapobieganie tego rodzaju przestępstwom. Niewątpliwie celem ataków terrorystycznych i kryminalnych stają się niestety coraz częściej miejsca publiczne, w których sprawcy realizują zamierzony swój plan, wcześniej ustalony plan działania dla uzyskania własnych korzyści, różnych korzyści, zarówno politycznych, jak i majątkowych. Dążąc do zapewnienia jak najwyższego poziomu bezpieczeństwa obywatelom naszego kraju, obywatelom demokratycznego państwa, podejmowanych jest coraz więcej różnego rodzaju przedsięwzięć, zarówno o charakterze koncepcyjnym, jak i również o charakterze wykonawczym. Ważnym, a jednocześnie koniecznym warunkiem dla opracowania skutecznych rozwiązań antyterrorystycznych jest przede wszystkim komunikacja, Szanowni Państwo, przede wszystkim wymiana informacji. Wymiana doświadczeń pomiędzy przedstawicielami organów ścigania, przedsiębiorcami, naukowcami, ale również każdym obywatelem, każdym człowiekiem. Rozpoczynający się w dniu dzisiejszym kongres, którego przewodnim tematem jest właśnie bezpieczeństwo antyterrorystyczne budynków użyteczności publicznej, stanowi według mnie doskonałą platformę właśnie do podzielenia się umiejętnościami, wiedzą koniecznymi dla zapewnienia bezpieczeństwa publicznego i powszechnego naszego kraju. Pragnę w tym miejscu podkreślić, iż już sama obecność państwa biorących tak licznie udział w tegorocznym kongresie jest według mnie również taką wymierną odpowiedzią na to, iż w zakresie wymiany informacji i budowania doświadczeń istnieje ta bardzo silna potrzeba. Cieszy również wielowymiarowość przedstawicieli instytucji, służb oraz uczelni wyższych, którzy wyrazili chęć uczestniczenia w tym dla nas wszystkim doniosłym wydarzeniu. Witam zatem wszystkich Państwa bardzo serdecznie, witam wszystkich zgromadzonych uczestników kongresu. Wszyscy Państwo jesteście naprawdę ważni, ważnymi postaciami tutaj dla nas w ramach tego wydarzenia, w ramach tegorocznego kongresu. Szanowni Państwo, <clears throat> czwarty Ogólnopolski Kongres Naukowo-Techniczny Bezpieczeństwo Antyterrorystyczne Budynków Użyteczności Publicznej, dobre praktyki i rekomendacje uważam za otwarte.